Księga Rut. Wypełnienie obowiązku krewnego. Booz poślubił więc Rut, która stała się jego żoną. Gdy spał z nią, Pan sprawił, że poczęła i urodziła syna. Kobiety zaś mówiły do Noemi: Błogosławiony Pan, który nie pozwolił dziś, aby ci zabrakło krewnego z prawem wykupu. Jego imię będzie wspominane w Izraelu. Będzie on twoją pociechą i będzie troszczył się o ciebie w starości. Zrodziła go dla ciebie twoja synowa, która cię kocha. Ona znaczy dla ciebie więcej niż 7 synów. Wzięła więc Noemi niemowlę, położyła je na swym łonie i stała się jego niańką. Sąsiadki nadały mu imię. Mówiły: narodził się syn dla Noemi, dlatego nazwały go Obed. On był ojcem Jessego, ojca Dawida. Na tym fragmencie kończy się pierwotna wersja Księgi Rut. Wszystkie wątki znajdują w nim szczęśliwe zakończenie, potwierdzając czuwanie Boga nad każdym, kto się mu powierza. Małżeństwo Booza i Rut zostaje obdarzone synem, znakiem Bożego błogosławieństwa, a Noemi, zgodnie z prawem, może zaadoptować Obeda jako własnego potomka. Rytuał oznaczał także, że Noemi będzie odgrywała ważną rolę w wychowaniu Obeda, a w przyszłości on otoczy ją swoją opieką. Zaistniała sytuacja jeszcze bardziej wiąże Noemi z Rut, która dla teściowej nabiera wartości większej niż 7 synów.